Dzisiaj pani w roli rodzica kibica.
Tak, jak najbardziej. Kibicuję swojemu synowi z Akademii Soccer. My jesteśmy bardzo zadowoleni, że nasi chłopcy, bo też mój drugi syn również w Akademii Soccer e, gra. Jest to sport, aktywność, e, interakcja z innymi rówieśnikami. My jesteśmy bardzo szczęśliwi, że nasi chłopcy chcą i chętnie grają.
Wraca ze szkoły, rzuca teczkę, idzie na trening grać.
Tak, moi chłopcy są bardzo zmobilizowani w tej kwestii, wiedzą, kiedy mają treningi, wiedzą, że muszą być przygotowani. Myślę, że to też jest duża zasługa e, trenerów. E, Jak najbardziej e, chętnie uczestniczą w treningach, e, nie mogą się doczekać, odliczają tak naprawdę wolne dni, kiedy następny trening, więc to jest bardzo fajne.
Co lepsze, czy FIFA dwadzieścia cztery, czy soccer?
Dla mnie zdecydowanie soccer. <laughs> Um, oczywiście chłopcy grają w FIFA dwadzieścia cztery. Sama przyczyniłam się jako mama do prezentu na Dzień Chłopca yy, właśnie z kupnem FIFA. W momencie, kiedy nie mają treningów, mogą ze sobą wspólnie zagrać. To też jest jakaś tam forma rywalizacji i nauka w tym wszystkim, ale jak dla mnie zdecydowanie soccer. Widzę, że tutaj jest większe, większe są większe emocje i, i bardziej zadowoleni są z efektów.
Dzisiaj jest najważniejsza dla nich zabawa, żeby pamiętali, że brali udział w takim turnieju. Nie ma dzisiaj klasyfikacji, tak? Te turnieje, które my organizujemy, są bez klasyfikacji końcowej, więc dzieci mają się cieszyć grą. Na wyniki, na miejsca, na zajmowane przyjdzie czas.
Zaraz po turnieju młodych piłkarzy wychodzą na parkiet, na boisko dorośli piłkarze. Będzie się działo.
Będzie się działo. Ten coroczny turniej oldboyowski, który jest trzydziestym trzecim już turniejem pod egidą dyrektora kopalni, kopalni węgla brunatnego, tak? Jest naprawdę wielkim wydarzeniem, tak? Co roku zjeżdżają do nas nowe drużyny. W tym roku, w tym roku mam nadzieję, że emocji będzie wiele.
No zawsze przyjeżdżamy po to, żeby, żeby wygrać turniej, ale myślę, że to nie jest główny cel takich imprez, e, które są organizowane dla dzieci.
Były jakieś specjalne przygotowania do tegorocznego turnieju?
E, a absolutnie nie. Z marszu jeszcze tydzień temu tutaj z Soccerem, z organizatorem, z panem Jackiem Popkiem graliśmy turniej tu w Bełchatowie na boisku. W tym tygodniu spotykamy się tutaj. Nie, to jest cały cykl. U dzieci cykl przygotowań trwa dwanaście miesięcy, także jesteśmy tutaj w trakcie po prostu cyklu. No. Samo trenowanie, samo bycie w grupie, samo, samo uczestniczenie w treningach uczy te dzieci radzenia sobie w takim życiu normalnym, e, bycia zaradnym, e, funkcjonowania w grupie, e, czasami podniesienia, jak to się mówi, wyżej trochę łokci, przepchnięcia się, radzenia sobie ze stresem. To są tego typu plusy trenowania dzieci i treningów dzieci. A oprócz tego lokali-, lokalna społeczność integruje się, przy okazji dzieci integrują się starsi, integruje się młodzież, e, integrują się rodzice i jest fajnie.